Witam Was serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę, jak pierwszą opcję tutaj działania urządzenia, czyli wybierzemy sobie selektor śmieci. Tutaj jest taka opcja w Nowaku, że jeżeli na przykład chodzimy po terenie bardzo zaśmieconym płytkimi śmieciami, możemy sobie je wyciąć. Czyli nie będziemy ich zupełnie słyszeć, tylko będziemy słyszeć przedmioty zalegające głębiej. Ta opcja mniej więcej dotyczy średnio 40% zasięgu na dany konkretny przedmiot. Czyli na przykład, nie wiem, jeżeli na przykład podkowę widzimy na 40 cm, to od 20 cm aż do samej cewki jest ona niewidoczna. Dopiero wykrywacz sygnalizuje ją, gdy będzie od 20 do 40 cm od sondy nadawczej. Już zaraz Wam pokażę, na czym to polega. Bardzo fajna opcja, bo często bardzo zaśmiecone tereny drobnymi łuskami, na przykład w lesie, lub elementami różnego rodzaju niewybuchów, odłamkami, utrudniają poszukiwania i mając w terenie dość dużo małych fragmentów żelaza, potrafi to bardzo utrudnić, tak, znalezienie czegoś ciekawego. To do tego właśnie ta opcja służy. Zaraz sobie zobaczymy, włączymy sobie urządzenie. Urządzenie jest włączone. Może być. Weźmiemy sobie najpierw tutaj łuski i patrzymy. Czyli najbliżej cewki urządzenie sygnalizuje ciągłym dźwiękiem. O. Spokojnie na słuchawkach do wyłapania różnica w taktowaniu znaczna. To już jest do kopania, tak? Na przykład w lesie. Czyli tutaj mamy ciągły dźwięk, jakoś tak ze 20 cm od cewki. On maleje.
I przy jakoś 50 cm mniej więcej sygnalizuje nam ten przedmiot. A teraz sobie załączymy opcję. Tutaj mamy taki przełącznik dwupoziomowy. Pyk. I patrzymy, jak to funkcjonuje i działa. Zasięg jest dalej zachowany ten sam. Macham ręką odruchowo jak przy VLF-ie, a tutaj nie trzeba zupełnie. Jest tak. I przy 20 cm przedmiot jest wycinany. Aż do samej cewki. Proszę bardzo. Zobaczymy jak z podkową. Na ustawieniu ogólnym. Warto zauważyć, że jak na taką małą cewkę zasięg jest bardzo fajny. Z reguły w terenie chodzimy nie z 30 na 22, tylko 37 na 33 na przykład. I wtedy ten zasięg powiększa się analogicznie do średnicy sondy. Także zwiększy nam się automatycznie zasięg na te przedmioty. To jest taka cewka podręczna, najmniejsza, jakich się używa w terenie, tak, do małych przedmiotów, gwoździ i tak dalej, na średnich głębokościach. Czyli patrzymy. Tak bardzo zacne zasięgi jak na tą sondę. A teraz sobie włączymy selektor. Przełączyłem i jedziemy. I cisza. Także macie tutaj dzisiaj pierwszą dawkę możliwości tego urządzenia. Pozdrawiam Was z własnego podwórka i życzę Wam miłego dnia.